Trzeba najpierw odkryć Boga, który stał się jakby za zasłoną, a tą zasłoną jesteśmy często my sami. Pytanie, które ciekawi każdego człowieka: skąd się wziął Bóg w świadomości człowieka? Od szukania Boga zaczynały się wszelkie religie. Istnieje przecież w człowieku poczucie zależności, albo inaczej, poczucie własnej niewystarczalności. Było i jest ono powodem szukania drogi do Pana Boga. Na każdym kroku jesteśmy zależni. Ta zależność nas wyzwala, czyniąc wolnymi, dając nam poczucie bezpieczeństwa. Jest to taka zależność jak zależność dziecka od ojca. I dlatego Chrystus nazywa Boga swoim Ojcem. Na początku dzisiejszej liturgii Pan Bóg określa swoją naturę. Kim jest? I mówi: jestem, który jestem. Bóg jest tym, który jest jedyny, który jest absolutnie koniecznie, który jest sam z siebie, alfa i omega, bez początku i bez końca. Zawsze wiecznie trwałe jedno słowo jestem. A my, jeśli jesteśmy i, i wszechświat cały, jeżeli istnieje, to dlatego, że Bóg jest i wszystko podtrzymuje w istnieniu. Bóg, początek istnienia wszystkiego, który chce, abyśmy byli i dlatego jesteśmy. My i wszystko, co istnieje. Taka jest prawda o naszej zależności od Boga i zależności wszystkiego, co stanowi wszechświat. Popatrzmy na naszą ziemię, słońce, księżyc, wszystkie planety. Był czas, że ich nie było i będzie czas, kiedy nie zostanie nic z tego, co istnieje. Tylko my bywamy, a Bóg jest. Stoimy przed tym imieniem Pana Boga, jak Mojżesz przed tym ognistym krzakiem, pełni zdumienia. Bo skoro Bóg objawia nam swoje imię, to chce nas zaprosić. Dociera do nas ta rzeczywistość rządów nad światem, kiedy Chrystus mówi, że Galilejczycy, którzy zginęli z ręki Piłata, nie byli większymi grzesznikami niż ci przywaleni przez wieżę w Siloe. Pan Bóg stanowi wobec nas taką tajemniczą pedagogikę, traktuje nas z całą powagą jako odpowiedzialnych za swoje czyny. Uwrażliwia nas, abyśmy wracali do Niego. Jeżeli się nie nawrócicie, wszyscy tak samo zginiecie.
Czeka na to nasze nawrócenie, jak ten człowiek, który co roku czekał na owoce drzewa figowego. Wytnij je, po co jeszcze ziemię wyjaławia, bo już od trzech lat nie przynosi żadnego owocu. To prawda, że jesteśmy uwikłani w upokarzającą niewolę grzechu, własnych namiętności. Jesteśmy podobni do nieurodzajnego drzewa figowego, często zniewoleni grzechem. Pan Bóg daje nam swoje imię nie po to, abyśmy je nadużywali w codziennej mowie, ale abyśmy je wzywali w każdej potrzebie, każdego dnia i godziny. Bóg prowadzi nas nawet przez ciemną dolinę. Wlewa otuchę w ludzkie serca, szczególnie te obolałe. Jeżeli ktoś cierpi, a nawet umiera, to wcale nie oznacza, że jest gorszy od innych ludzi. Pan Bóg, jeżeli uznajesz Jego zależność, daje człowiekowi szansę na to, aby nie był nieurodzajnym drzewem. Pan Bóg daje jeszcze jakiś czas na lepsze życie. Droga do lepszego życia prowadzi przez większe opanowanie swojego języka, aby nie szemrać przeciw Bogu. Bóg jest cierpliwy względem nas. Powiada święty Paweł, że Bóg jest bliżej człowieka niż człowiek samego siebie. Ale człowiek jest tak zbudowany, że to, co dla człowieka najbliższe, jest też najdalsze i najtrudniejsze do osiągnięcia. Droga do Boga, który jest blisko, wydłuża się w nieskończoność. Zdarza się, że człowiek chce być niezależnym i bez Boga. Co się dzieje wtedy, kiedy człowiek jest niezależnym od Boga? Jak to się dzieje, że niekiedy ludzie mogą nie rozpoznać samego nawet istnienia Boga? Rzymski katechizm powie krótko, to nasze ludzkie grzechy nam wszystkim utrudniają poznanie Boga. Otóż pierwsze próby budowania świata tak, jakby Boga nie było, wydawałyby się nadzwyczaj pomyślne. Okazało się, że bezreligijność nieraz idzie w parze z wielką szlachetnością, społecznym zaangażowaniem oraz wrażliwością na cudzą biedę i krzywdę. Zaczęły się nawet pojawiać opinie, że energię duchową jako ludzie wierzący dzielą między sobą, między służbą Bogu i ludziom, człowiek niewierzący może w całości poświęcić innym ludziom.
Odejście od Boga niektórzy odczuwali jako wyzwolenie, jako zrzucenie niepocię- nie, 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 nie obowiązków, a także obciążającego balastu. Dziś to odejście konstatujemy jako fakt. Dzięki temu coraz dokładniej widzimy, że konsekwencje zbudowania świata bez Boga jest czymś wewnętrznie niemożliwym. Bóg jest przecież realnie źródłem naszego istnienia i ostateczną podstawą wszelkiego sensu. I trzeba to jasno powiedzieć, że nigdy jeszcze tak jak dzisiaj nie zaistniała w ludzkiej historii tak ostra sprzeczność między społecznym pragnieniem zbudowania świata bez Boga i obiektywną niemożnością zbudowania takiego świata. To też nic dziwnego, że ówczesna cywilizacja staje się bardziej nieludzka. Coraz intensywniej unosi się nad nami zapach niewinnej krwi. To, co Dostojewski pisał, wykreśl Boga, a wszystko ci będzie wolno. Nastolatki mordują swoją rówieśniczkę dla pieniędzy, siedemnastoletni chłopcy mordują policjanta. Pojawiają się pierwsze próby budowania świata tak, jakby Boga nie było. Jak długo jeszcze cywilizacja nasza wytrzyma ciężar tej społeczności, że z jednej strony, zupełnie jak w prawdziwym Bożym świecie, uznajemy nienaruszalne prawa osoby ludzkiej, z drugiej jednak strony, zupełnie jakby Boga nie było, walczymy o tolerancję dla zabijania niewinnych ludzi. Jak długo można z prawa naturalnego, które przecież pochodzi od Boga, czynić kamień węgielny całej cywilizacji i jednocześnie ogłaszać moralny relatywizm? Uwierzenie w taką wolność bez Boga wypacza ludzkie sumienie. Sumienie prawie zanika, jego funkcję przejmuje z jednej strony mass media, z drugiej prawo cywilne. W sytuacji zaś, kiedy sumienie zostało w ten sposób stłumione, nie może dziwić, że ludzi rozróżniających dobro i zło coraz częściej piętnuje się jako wrogów wolności, jako ludzi niedemokratycznych. Otóż, jeżeli w Boga wierzymy, tak naprawdę, to musimy zachować spokój i nadzieję, ponieważ <clears throat> jeden tylko Bóg wie, co się dzieje z nami i naszą cywilizacją.
W czasie rekolekcji w Wielkim Poście Chrystus przychodzi i szuka w nas owocu. Jeżeli go nie znajdzie, odchodzi i czeka cierpliwie dalej. Na co czeka? Czeka na naszą pokutę, czyli na nasz powrót. Czeka na naszą odwagę spojrzenia w siebie, na stwierdzenie naszej małości i jednocześnie naszej wielkości, która staje się wolnością i pełną prawdą. Na czym polega wolność? Pyta trybun rzymski Marcellus w powieści Douglasa Szata i otrzymuje odpowiedź od kalekiej dziewczyny, chrześcijanki: prawda wyzwala. Czasem mamy takie chwile, kiedy te prawdy docierają do naszej świadomości i w Wielkim Poście przychodzi taki czas, ażeby lepiej zobaczyć siebie, swoją chorobę i swoje cierpienie. Współczesny człowiek nie godzi się z cierpieniem. Niekiedy wini Boga za wiele rzeczy, za przelewanie krwi, za inkwizycję, za drugą wojnę światową, aż po przestępstwa dnia codziennego, za niepowodzenia życiowe, za niesprawiedliwość, za którą stoi Bóg. Czasem ma pretensje do Pana Boga, że będąc osobą wykształconą, dobrze zarabiającą, po uczciwie przeżytej młodości, nie może ułożyć sobie życia. Natomiast inne dziewczyny, mniej uczciwe, radzą sobie dobrze, do kościoła nie chodzą, robią kariery, majątki, nie wysilając się zbytnio, a żyją lepiej jak my, uczciwe. Otóż trzeba pamiętać, że Bóg posługuje się innymi kategoriami niż człowiek. I dobrze jest wsłuchać się w słowa psalmu. Nie oburzaj się, widząc źle czyniących, i nie zazdrość ludziom nieprawym, bo zwiędną prędko jak trawa, obumrą jak świeża zieleń. Zauważmy, że w dzisiejszej Ewangelii Pan Bóg wlewa w serca ludzkie otuchę. Bóg nieustannie miłuje człowieka. Ta miłość Jego jest niezniszczalna. Bogu trzeba zaufać i pozwolić Mu się prowadzić, nawet przez ciemną dolinę. Boga trzeba poznać. Bóg Ojciec ciągle ufa i daje szansę na lepsze życie. To też chrześcijańska tradycja chętnie podpowiada ludziom opiekującym się chorymi, żeby starali się widzieć w pacjentach swoich mistrzów i panów. Szczególnie zasłużonym krzewicielem tej tradycji był święty Wincenty a Paulo.
Ponieważ miłość to wielka władczyni. Przywołajmy przynajmniej jedną z bardzo wielu wypowiedzi tego prawdziwego sługi ludzi chorych i marginalizowanych, który mówił z odnowionym uczuciem serca: oddajmy się służbie ubogim. Otrzymaliśmy ich bowiem jako naszych panów i władców. W roku jubileuszowym trzystu pięćdziesięciu lat od śmierci świętego Wincentego a Paulo warto zauważyć przepiękny fragment posługi przy chorych. Waszym głównym staraniem po miłości Boga i pragnieniu, by się podobać Jego boskiemu majestatowi, powinna być służba ubogim, chorym z wielką delikatnością i serdecznością. Towarzyszyć jej powinno współczucie w cierpieniu i słuchanie ich drobnych narzekań, tak jak czynić to powinna dobra matka. Oni sami bowiem patrzą na was jak na własne matki karmicielki, jak na osoby posłane przez Boga, by pospieszyć im z pomocą. Noście więc w sobie posłannictwo dobroci Boga pośród tych biednych chorych. Jakże wiele przy tej okazji może zebrać dobrych owoców pracownik służby zdrowia, jak wiele również może ich zebrać chory człowiek, który swoje cierpienie ofiaruje do cierpień samego Jezusa Chrystusa. Drzewo figowe może na nowo zakwitnąć i wydać wspaniałe owoce. Tego wam z całego serca życzę i zapraszam w przyszłą niedzielę do następnych przeżyć rekolekcyjnych.